Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm wyrzōndzym ô tym, jako ujec dokludziōł ciotce koze. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał, bydym rod. Dziynka piykne. Tōż było to już jakisi czas tymu. Ciotka Helynka była u dochtora, a tyn ji prawiōł, żeby niy miała pić mlyka ôd krowy, a jeść ôd nij ani syra, ani masła, ani pić kapołki. Tōż baba sie zastarała, bo miała dwie maliny we chlywie, a żol by ji było ich przedować. Ale potym dochtōr ji prawiōł, że może mlyko pić, ale ôd kozy, bo bezmala je zdrowsze, choć je maśniejsze. Tōż dobre, ciotka szatkã zawiōnzała, dochtorowi wajca do kapsy wraziła, a poszła do chałpy. Po chodniku se spōmniała, że kiejsi mama chowali kozã, ale to mlyko miało taki gorski smak. Foter prawili, że to skyrs tego, że furt ta koza żrała same kwiotki, a kiejsi aji wcisła do siebie rajzyntaszkã. Ale dobre, jak dochtōr prawiōł, że kozi mlyko bydzie lepsze, to trzeba bydzie skōnsikej kozym dokludzić. Ujec Eda, jak to usłyszoł, to <clears throat> ciotce ôbiecoł, że zajedzie jutro hned rano na spynd do Małych Kōńczyc, a tam przijyżdżo roz za czas jedyn chłop z Goralije, a mo dycki szumne koziczki. Taki pstrokate, taki podciepki. A krowy, że se niechajōm, bo przeca mlyko sie ôddowo. A furt dziecka chodzōm po syr, a po śmietōnkã, a ujec jak przidzie z pola, to se rod aji kapołki naleje do bōncloka. Ujec sie ôbudziōł wczas. Ciotka jeszcze spała. Poôdbywoł, krowōm a kormikōm gnōj ôdciepoł, słōmōm zasłoł, doł im pożrać, a w kōntku robiōł nowy plac dlo koziczki, coby ji było dobrze. Ze starej ôdmaryje we waszkuchni wziōn pōł litra gorzołki, bo wiedzioł, że tyn gorol se rod wypije. Do szpajski siyngnōł po kōnsek wursztu, utargoł kōnsek chleba do kapsy, ôblyk sie, a poszoł ku dolinie. Na przejmo było bliży, tōż hned bōł na krziżōwce przi spyndzie. Krawalu tukej dycki było kupa, bo chłopi a baby przedowali, kupowali, wadzili sie ô cyny, że za łacno abo za drogo, ale ujec wiedzioł dycki, do kogo iść, tōż hned bōł przi gorolowi. Jōnek z Jaworzinki go poznoł, a już szklōnkã wyciōngnōł, coby poloć, ale dzisio leje ujec, bo przeca bydzie kupowoł koziczkã, tōż aji ô cynã sie trzeba kapkã powadzić. Wadzili sie tak, że Jōnek spuściōł z 3 stōwek na 150. Tōż ujec bōł rod jak fazol. Gorol mu doł aji lańcuch ku tej kozie. Tōż Eda kroczył do chałpy, bo wiedzioł, że ciotka go już bydzie czakać, co kupiōł.
Kapkã mu rziciōm szkubało, bo Jōnek jeszcze wyciōngnōł jaworzyński bimber, coby tōm kozã przepić, coby sie dobrze chowała, a kupa mlyka dowała. Hej. Ciotka ani sie niy wszymła, że ujec mo wypite. Chnet kozã zakludziła do kōntka, dała ji nowy ôbujek, a prziniōsła jeszcze słōmy, coby ji niy było zima. Pod pysk wraziła ji kapkã siana a rzepã, pogłoskała, a przikozała, coby rosła, a chnet dała dobrego mlyczka. Prziszoł jor. Koza była coroz wiynkszo, rogi ji urosły wielkucne, a bodlawo była jak pierōn. Dycki jak jōm ciotka kludziła na miedzã, to poradziła z niynazdanio ji dziubnōńć do rzici. Prziszło lato, prziszła jesiyń, tōż ujec koziczkã kludzi ku capowi za cesarskōm cestã do siedloka Macheja, co ôn mioł szumnego capa. Ôblyk se stare lōnty, bo tyn cap smerdzioł na kilometer, a potym jeszcze ôblyczki musioł we stodole mieć miesiōnc powieszōne na rechli. Machej go przywitoł, puścił capa, ale tyn sie jakosi niy bierze do roboty. Jedyn drugigo ôbwōnioł, polizoł, ale skokanio niy bydzie. Eda ściepoł czopkã, a ganc sie zastaroł, bo Machej mu prawił, że ta koziczka, co jōm ze spyndu przikludził, to je cap. Tōż cōż terazy zrobić? Ciotka go na isto mietłōm przegōni. Machej zaszoł do szpajski, wyciōngnōł sztwiertkã, poloł, a prawi ujcowi: Mōm ganc takōm samōm kozã, pstrokatōm a bodlawōm. Roz u mie już miała małe, wymie mo wielkucne, mlyka dowo godnie, a już je poskokano. Helynka nigdy kozōw niy chowała. Tōż ji powiysz, że tak wyglōndo koza, jak jōm cap poskocze. Mlyko bydzie mieć, a bydzie rada, tōż dobre. No a co z capym? Capa se niechōm, je szumny, a możno jeszcze latoś jakōmsi koziczkã poskocze. Jakosik ci muszym pōmōc, kamracie, przeca sie znōmy ôd małego. Tōż dobre, Eda idzie do chałpy, nogi sie mu kapkã trzepiōm, kludzi kozã do kōntka, a idzie leżeć ku babie, bo już było nieskoro. Rano sie budzi, dziwo sie za ôkno, a ciotka z mietłōm gōni po placu. Darmo, narobiłech pierōństwa, to terazy dostanym po rzici. Wlazuje do chlywa, dziwo sie, a ciotka kozã głosko, a prawi: Wiysz, Eda, niy wiedziałach, że tyn Machej terazy capōw na kozy niy puszczo, yny ich wymiyniŏ za kozy, a jeszcze taki szumne. Isto tych kozōw mo godnie, a niy wiy, co z tym mlykiym zrobić. Ujec se ôddychnōł, a prawi: Tōż dyć, Helynko, tego mlyka mo tela, że sie w nim roz za tydziyń we wannie kōmpie. Roztōmili, jak mocie radzi moji drzistani, to mocie taki dwa ôbrozki po ôbu strōnach. Jedyn ôbrozek to je tako pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm możno bydzie podoboł. Dziynkujym piyknie.